Hej kochani, witam Was na moim kolejnym vlogu z wyjącym dzieckiem. Śniadania się domaga. Wyjedz, niedobry. Od dzisiaj idę pierwszy dzień do roboty. Wyjdź jeden. No, dobra, chodź. No, dzisiaj idę pierwszy dzień do nowej pracy. Nie powiem, trochę się stresuję. No, nawet bardzo się stresuję, bo jest to, no chyba ogólnie pierwszy dzień w pracy jest stresujący. A też jestem w branży, w której nie robiłam. Bo zaczęłam robotę ogólnie w gastro. Nigdy nie robiłam w gastro. Wiadomo, kto w gastro pracował, ten się w cyrku nie śmieje. Chociaż moim skromnym zdaniem raczej ktoś, kto ogólnie pracował z klientem, to się w cyrku nie śmieje. Tak. No. Tak ogólnie. Co? Dobra. Szybkie śniadanie, które jest moim wczorajszym obiadem. Ryż z kurkumą, z kurczakiem i z kalafiorem. Jeszcze przed pracą ogólnie chodzę na te praktyki. Więc najpierw idę na praktyki tak naprawdę, a dopiero po praktykach idę do pracy. Te praktyki już mam tydzień. I praktyki mam do 15, a od 16 do 1 w nocy idę do roboty. Jak ja to przeżyję, to nie wiem. Dziecko drogie! Czemu ty tak płaczesz? Teraz będzie gadać ze swoim odbiciem. Albo jednak nie.
Sam ze sobą. Ale ty jesteś rudy, nie, sam jesteś rudy normalnie, nie, ja się w lustrze, pyk, pyk, patrz, pokażę ci. Ha, wygrałem, tak.
A już jestem po praktykach. Przekąska przed pracą. Tak strasznie mi się tam nie chce iść. Więc to jest taki śmieszny paradoks, że właśnie jak się nie ma pracy, to chce się pracować. A kiedy tę pracę się już ma, to się nie chce pracować. Przynajmniej ja tak mam. Też no wizja właśnie pracowania do pierwszej po praktykach jest dość słaba.
No, grunt, żeby to szybko minęło. Nie. Byle do pierwszej. Ja już jestem po pracy. Niestety wczoraj byłam już tak padnięta i byłam tak załamana tym pierwszym dniem, że kompletnie zapomniałam nagrać jakby kontynuacji, więc nagrywam teraz, kiedy jestem już po drugim dniu roboty. No pierwszy dzień tak naprawdę to był mój najgorszy pierwszy dzień w moim życiu. Przynajmniej taki na ten moment, że tak powiem, no bo już miałam kilka pierwszych dni w różnych robotach, w różnych branżach i ten to był po prostu najgorszy. Jeszcze ten wczorajszy, bo ja po 20 minutach, odkąd trafiłam na kuchnię, to ja chciałam się popłakać. Naprawdę, no, miałam ochotę się popłakać, bo trafiłam na moment największego zapierdolu, gdzie po prostu zamówienia się sypały niemiłosiernie, a ja jak to świeżak, ja kompletnie nic nie wiedziałam. Nie wiedziałam co, gdzie, jak, dlaczego i w ogóle no nic, no. Mój instruktor był zajęty no robieniem, no tam pomaganiu, więc nie bardzo mógł mnie uczyć. No po prostu wczoraj to był po prostu Armagedon. Miałam ochotę się popłakać i jak wychodziłam z roboty, to zastanawiałam się, czy nie rzucić już wypowiedzenia, bo strasznie się zniechęciłam. Ale dzisiaj też no drugi dzień. Dzisiaj było po prostu luźniej, nie było aż tyle zamówień, więc ja miałam też czas, żeby trochę się wdrożyć, poobserwować. Ogólnie dzisiaj, wczoraj byłam na składaniu kanapek, a dzisiaj byłam przy smażeniu. Smażeniu? Tak, przy smażeniu. Byłam dzisiaj przy smażeniu. O wiele bardziej mi się to podobało. No dzisiaj też już tak mniej więcej ogarniałam, jak się składa konkretne kanapki, w sensie co one tam mają i tak dalej. No smażenie to było dla mnie po prostu szał ciał. Ale też no, jak mówię, no dzisiaj nie było aż tyle zamówień. Pewnie jakby było w pistu różnych zamówień, ja bym musiała ciągle coś tam dosmażać i tak dalej. No to pewnie No pewnie po prostu bym wołała o pomoc do kogoś, nie? Żeby mi po prostu pomógł. A ja na szczęście tak nie było. Było dzisiaj spoko. Porobiłam też trochę kanapek samodzielnie, więc już tak ogarniam. Więc drugi dzień oceniam na taką szóstkę, a pierwszy dzień no na taką trójkę, bo to nie była jakaś nie wiadomo jaka katastrofa. Chociaż wczoraj myślałam inaczej. Byłam załamana dzisiaj. Nawet bałam się trochę iść do tej roboty. Właśnie z obawy przed tym, jak mi będzie szło, żeby znowu będzie taki zapierdol. Chociaż i tak mnie taki zapierdol czeka. Tak czy siak i obawiam się. Chociaż nie, jutro chyba... No mam nadzieję, że jutro nie. Chociaż jutro może też trochę coś już powoli być. Bo co? No bo już niektórzy ludzie dostali wypłaty. Jutro może też być, bo no właśnie jutro może być sporo. W piątek mnie nie ma, haha, gdzie w piątek wypada 10. Więc nie będzie mnie, kiedy większość ludzi ma właśnie wypłatę 10, ale niestety będę w weekend. Więc wtedy może być hardcore, ale na szczęście nie jestem do pierwszej w nocy. Jestem już 8 godzin. Ale w ogóle dzisiaj mnie tak nogi zbolą. Ja już pod koniec myślałam, że ja tam wyzionę ducha. Tak mnie stopy bolą, że to jest po prostu masakra. Mnie po górach tak stopy nie bolą. Nie bolały ostatnio, jak dzisiaj. Wczoraj było git w miarę, no też bolały. Szczególnie jak się położyłam spać, to po prostu mnie taki ból wziął. Ale dzisiaj ja chyba po prostu nie wiem, będę szła spać łzami w oczach, bo mnie naprawdę one strasznie bolą. Ale chyba będę sobie musiała kupić jakieś wkładki do tych butów roboczych, bo mi się wydaje, że to jest po prostu kwestia tych butów. Albo tego, że po prostu ja tam dużo stoję. I to też nie jest przyjemne. To byłoby na tyle.
W tym vlogu. Tak, no kończę go jeszcze podczas powrotu, bo chłop pewnie już śpi, więc nie chcę tam gadać, żeby go nie obudzić, bo on ma na rano do roboty. Więc mówię, że dobra, żeby go nie budzić. No więc dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnym filmiku. Cześć!